Witam Państwa w salonie Dwa Kółka. Całą naszą ofertę znajdą Państwo na naszych stronach internetowych salon dwa kółka kropka p l oraz kłady polska kropka p l. Teraz Państwu przedstawiamy krosy, jakie mamy w tej chwili w sprzedaży. Przed Państwem krosy sto dwadzieścia pięć w pojemności w sto dwadzieścia pięć na kołach siedemnaście czternaście. Modele sześćset dziewięć oraz modele sześćset siedem z rozruchem elektrycznym oraz z rozruchem ręcznym, tak zwanym na kopkę. Po lewej stronie modele, które niedawno do nas dojechały, Apollo Jaguar R F Z na kołach siedemnaście czternaście, to z fabryki Apollo z dwudziestoczteromiesięczną gwarancją, kolor zielony, czerwony i pomarańczowy. Z przodu jeszcze model sześćset dziewięć w kolorze zielonym, yy, fabryki X T R. To są wszystko okład-, y, krosy na kołach siedemnaście czternaście. Tutaj mniejsze krosy, modele X B dwadzieścia siedem na kołach czternaście dwanaście oraz dwanaście dziesięć oraz modele sześćset siedem na kołach czternaście dwanaście. Po lewej stronie nowe modele, które wczoraj do nas dotarły, elektryczne krosy, model siedemset dziewięć na kołach dwanaście dziesięć i czternaście dwanaście, modele L I A. Tutaj Gazela czternaście dwanaście z silnikiem sto dwadzieścia pięć w kolorze czerwonym, tu pomarańczowym. A u góry tak zwane mini krosy modele siedemset jeden oraz siedemset dwa na kołach dziesiątkach. I w trzecim ostatnim, w trzecim ostatnim garażu posiadamy krosy pojemności troszeczkę większej, czyli sto czterdzieści z X-Motosa, e, czyli modele X B trzydzieści osiem na kołach dziewiętnaście szesnaście oraz X B trzydzieści osiem na kołach siedemnaście czternaście. Tutaj, e, model X-Motos, e, X B sześćdziesiąt sześć na kołach siedemnaście czternaście z lampą z przodu oraz modele Defender, e, sto pięćdziesiąt na kołach dziewiętnaście szesnaście, e, również w kolorze zielonym, czerwonym, e, i pomarańczowym. A głębiej widzą Państwo znowu mini krosiki na kołach dziesiątkach, modele siedemset jeden i siedemset dwa. Jeśli chodzi o krosy, posiadamy również krosy o pojemności dwieście pięćdziesiąt, ale o tym będzie już osobny materiał. Zapraszamy wszystkich na w w w kropka salon dwa kółka kropka p l oraz w w w kropka kłady polska kropka p l.